Właśnie suszę włosy i mam tutaj małego widza. <laughs> Aria usiadła sobie, siedzi i obserwuje, jak mama suszy włosy. Zaczęła się, słuchajcie, faza na rysowanie, ale muszę mieć to bardzo pod kontrolą, ponieważ <clears throat> zaczyna się. Zaczyna się. No piękną trawę narysowała zieloną, a tu piłki mama narysowała, tak? To jest piłka. Mhm. Dzisiejsza nocka była jakaś dziwna, zresztą widać po mojej twarzy. Dobra, słuchajcie, trzeci dzień stoi choinka nieubrana. Te małe choineczki już mają światełka, a choinka stoi nieubrana trzeci dzień. No mogłam chłopaków z dostawy choinek poprosić, żeby mi ubrali, ale ja stwierdziłam, nie, no ja sobie nagram ubieranie choinki, będzie tak fajnie. A z Ariuncią będziemy pierwszy raz ubierać, <laughs> no i choinka stoi trzeci dzień nieubrana. <laughs> Jutro. Dzisiaj jeszcze nie, jutro ją ubierzemy.